Psuje Ci się klamka o B M W F dziesięć F jedenaście. Ten przycisk nie działa lub samochód otwiera się, zamyka, gdy się do niego zbliżasz lub oddalasz. To może być właśnie problem psującej się klamki komfortowego dostępu. Jak ją wymienić? Bardzo prosto. Po pierwsze, wyjmujesz zaślepkę, która wygląda tak, z boku drzwi. Tam w środku jest Torx, prawdopodobnie piętnastka. Musisz użyć śrubokręta trochę dłuższego niż siedem osiem centymetrów, tak żeby śmiało dotrzeć do tej śrubki. Co najważniejsze, odkręcasz ją co pół obrotu i próbujesz co pół obrotu, sprawdzasz, czy klamka wysunie się właśnie z tego uchwytu, z tej, z tej śrubki. Jeżeli się nie wysunęła, odkręcasz znowu pół obrotu. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że jeżeli odkręcisz ją całkowicie, to spadnie ona wewnątrz drzwi i wtedy narobisz sobie trochę kłopotu. Zatem, aby go uniknąć, odkręcasz bardzo powoli i sprawdzasz, czy klamka wyjdzie w tym miejscu. W momencie, kiedy klamka wyjdzie w tamtym miejscu, to mówimy o tym miejscu. Będziesz mógł wyciągnąć wtyczkę na zatrzask, która tak wygląda. No i w tym momencie możesz montować nową klamkę. Pamiętaj, przynajmniej u mnie, ta klamka, jeżeli jest zepsuta, może nie zwracać błędu i tak u mnie było. Nie zwracała błędu. Polecam, pozdrawiam.